Cześć, jak się macie, tutaj PLK Damian, witam was w kolejnym odcinku FIFA 14 Ultimate Team. 5 meczów zostało, jest stabilnie, wygram 3 mecze, mam pewny awans i to jest do zrobienia nawet dzisiaj. Rozpoczynamy Balotellim oraz Lewandowskim, ponieważ chcę kupić innego, po prostu obronę trochę inną do składu brazylijskiego, ze względu na to, że po prostu na przykład Luis Gustavo nie zyskuje nowej kondycji, pracując w dwóch zespołach naraz, dlatego dobra, ławkę muszę zmienić i no cóż, widzimy się, jak znajdę rywala. Powoli przenosimy się na BC Play Stadium Azus. O nie, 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 nie. Przepraszam. Willian... A? Nie komentujmy tego, okej? Uznajmy, że się to nie wydarzyło. Piłka górą zagrana do Lewandowskiego, jest pole karne, Robert zawstrzymany, będzie walczył Clichy. Wow, pięknie! Robert do środka! Co? Się poślizgnął biedak Liczyn, znaczy chciałem lżejszą piłkę zagrać i to fatalna główka. Ale może jednak Roberto coś odzyska. Będzie Kaka przy piłce. Balotelli doskonale, El Shaarawy, remis, tak jest, gol Lewandowski. Och, znów te słupki, ale jednak po dobitce mamy bramkę 1-1. Przepraszam za taki komentarz trochę ten nieogarnięty, ale ta akcja była trochę nieogarnięta. Kaka podanie, El Shaarawy, jego kolejna sytuacja w tym meczu, nie trafia, Balotelli dobitka, ach, fenomenalna obrona Czecha. Ciekawa wrzutka i fenomenalne wykończenie Eto na 2-1, no. Zaskoczył mnie, kurde, z zewnętrzną częścią stopy, podkręcona piłka, no, zobaczcie sami na powtórkę, no po prostu wow, tylko dlaczego Naldo się tam do cholery jasnej zatrzymał? No nie, Nani 3-1, Boże. A to co? Czyli w tym momencie ja sam mu dośrodkowałem. Okej. Jednak nie martwcie się, oczywiście jest druga połowa, no ale zobaczcie, no kurde, Shaarawy. Shaarawy. El Stefano, no. Okej. O, czy to była Rabona w tym momencie? Nie wiem, co się stało, ale to było dziwne. Balotelli, hej, no. Dobrze, gol, gol, gol! Okropny błąd Petra. I 47 minuta, 4-2. Obejrzyjmy, no zobaczmy, jak to się wydarzyło. No dobra, to nie był strzał, Czech nie wiedział, co robić i 4-2. Etno, Matko Boska, Naldo. Odchodzisz od niego zamiast podskoczyć do tej główki. Co ja mam robić, no? Neymar zaskoczył Clichy'ego, no nie trafia. Dlaczego, kurde, dlaczego? Mamy 10 minut na 3 bramki, Filipe Luis, ja proszę. Niech ktoś tam będzie, klasyka jakaś. El Shaarawy, może coś wyjdzie, zagranie do środka, Neymar na skraju pola karnego traci piłkę, Stefan ponownie, no i znów traci Ramirez, Boże, jak ja go nienawidzę.
Neymar może teraz, no wreszcie, tylko troszkę za późno. 87. minuta. 5-3. No okropnie. Okropnie. 3-5. Willian Eto, Nani Ramirez Eto. No cóż, Balotelli nadal ta jego droga do bramki numer 100. Z odcinka na odcinek jest coraz trudniejsza, no ale no, niestety tak. Tak czasami musi być. Kolejny mecz przed nami. Balo. To musi być ten moment. Wreszcie jakiś mecz na wyjeździe. Mad Squad, wow, BPL, wow, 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 wow. I teraz to spalony to wiesz, panie i panowie, Balotelli dobiegnie, dobiegł, ale faulowany? Oczywiście nie. Błaszczykowski, dobitka, słabo. Fenomenalnie Robert, tylko no mógłbyś tam, kurde, Balotelli wejść gdzieś, bo nie miałem co z tym zrobić. Skraj pola karnego i piękny gol! Techniczne uderzenie, 9. minuta. Okej, widzę, że Balotelli jest naładowany siłą tak, że jest w stanie zgarnąć piłkę po prostu przechodząc przez siatkę. Widać, że chce zdobyć te 3 bramki i coś czuję, że no zdobędzie. No cóż, on w ogóle nie ma obrony i muszę to wykorzystać w tym momencie, zdobywając drugą bramkę. Robert Lewandowski. Dawaj, bierz tą piłkę. Dobrze jest, wyczuwam 3 punkty, choć kto wie, czy przeciwnik się nie obudzi, ale ma zbyt ofensywny skład, bo kurde, atakuje, no to ja kontruję, no co za problem. Navas, niesamowita odpowiedź, strzał z dystansu i Jesus Navas na 1-2. Patrząc od strony rywali, naprawdę piekielne uderzenie. No nie ukrywam, ładny gol, no. Wow, co za petarda! Kolejny dobry strzał z dystansu przeciwnika i 2-2 w 60. minucie. Nieciekawie. Gustavo, no... O, prawie strzelił gol! No nie... Jak? Jak? Jeny, nie dość, że tu Gustavo mi taki fajny strzał słabszą nogą zasadził. To jeszcze taka głupia obrona, dośrodkowanie za blisko bramkarza. No, grają ostro i Gustavo, no nie, tylko nie on, tylko nie on. Będzie zagranie Balotelli. Fuck, zerżnął mi go tam i żadnej reakcji. Kaka, na spokojnie, Błaszczyk stary. No nie, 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 nie tą drogą, Naldo. Jeny, jak ja cię lubię, tak jednak... To może być to, panie i panowie, Balotelli, uderz, uderz, no nie! Jeny. Cholerni bramkarze. Po co oni w ogóle są? Czy to będzie Kaka? Uderzenie? No nie, no chyba nie. Nie. Powiedzcie mi, że się przewidziałem. Powiedzcie mi, że to nie było to, że to był obraz stworzony przez moją wyobraźnię.
Jeny, Hulk wszedł teraz na dosłownie sekundę. Przecież to co... Poprzeczka. Poprzeczka w takim momencie. No dobra, ostatni mecz gramy Brazylią, tak jak mówiłem. Kupię tylko jakiegoś SPD sobie. Dobra, w miarę dobra oferta, niech będzie Barack Obama za jedyne 800 coinsów. Zobaczymy, jak się... Dobra, skład jest gotowy, jeszcze jakiegoś następca na Mirandę będę musiał kupić, ale to już w kolejnym odcinku Ditch. Uhuhuhuhu. No to... Jestem gotowy na porażkę. Okej, przedarł się trochę. Dobrze, zejście do środka klasycznie. O, i w dodatku od słupka. Już w szóstej minucie wychodzimy na prowadzenie. Naprawdę świetna bramka Neymara. Klasyka, o to właśnie chodzi. Ronaldinho prostopadle do swojego partnera Neymar. Przedobrzył odrobinę. Przepraszam za numer 4. Nadchodzi rzut wolny, 36 metrów. Ronaldinho. Jak się to robiło? Coś w tym stylu, no nie wiem, czy zadziała, ale leci gol! Ja! Tak bliziutko! Ale to byłby świetny gol, no zobaczmy, opadająca piłka i Helton w ostatnim momencie wybił. Ponownie Ronaldinho podkręcone dośrodkowanie i łapie. Cicinho dobrze pokazuje swoje czterogwiazdkowe sztuczki, Hulk musi jakoś znaleźć drogę do środka, znajduje Hulk! No co jest? Dlaczego jakoś w moim zespole nie potrafię? Fernando, Neymar, szykuje się wolej, och kurde, coś czuję, że wpadnie jakiś ładny gol jeszcze dzisiaj. Neymar, dobra okazja, drugi gol, oczywiście, tylko dołożył nogę. 31 minuta, kolejny magik, cholera jasna, 2-0. Czy to będzie, no dlaczego się zatrzymał, byłby to hat-trick w bardzo krótkim okresie. Felipe Melo, nieudana dobitka. Bramkarz, no już się wrócił, ech. Prawdopodobnie nadejdzie skuteczny kontratak Portugalczyk, ale zaszalał i mamy! Nie, nie mamy, będzie pewnie rożny. Znaczy piłka w grze. Ciekawie, emocjonująco dość. O, nie ma! Poprzeczka. O, Labiadi, nadal! <laughs> Ha, niesamowita forma Handanovicia. I nadal fenomenalna interwencja, choć sam strzał do najpotężniejszych nie należał. Dobra postawa obrońców. I nadal nie tracimy gola, taki plus. O, Neymar. I teraz zobaczymy, dobrze, jest jedna sztuczka, pewnie w drugą stronę, jakby inaczej. Boom, boom, boom. Strzał z dystansu. Oh fuck. Proszę po raz kolejny Labiady, marokański zawodnik nie trafia. Wrzutka, Jesus, ach, niesamowite, o. Koniec, koniec mówienia słowa niesamowite. Eder na 2-1.
Neymar, przejście, pusta bramka, no była, no ale jednak. Szczęście, po prostu szczęście przeciwnika. Ronaldinho, dobra piłka, no do nikogo, kontra nadchodzi, zapewne nie, fenomenalny wślizg. Fernando z dystansu, gol! Proszę państwa, po raz pierwszy w historii Ultimate Team mam go w zespole i już niesamowity debiut. Naprawdę dobry strzał z dystansu, wow. Labiat pole karne, trafia. Trafia, 3-2. Natychmiastowa odpowiedź. Tam, jest jedna bramka. Nie mogę w tym momencie dopuścić, żeby Eder wszedł w nasze pole karne. Miranda! Dobre wybicie, tak? Idealny Osvaldo. O, dobrze poczekał, główka. A nie, myślałem, że Melo przy piłce. No i jest Melo przy piłce i strata. Minuta została doliczona, prawdopodobnie teraz czas na ostateczny kontratak. Salvio, panie i panowie. Adriano, fenomenalnie, Miranda po raz kolejny. Skuteczna interwencja i ostatecznie gwizdek. Koniec tego meczu, zdobywamy 3 punkty. Dwa razy Neymar, raz Fernando w swoim debiutanckim meczu. No i nie ukrywam, jestem zadowolony. To już na ostatnie 4 minuty zdążyłem, więc nie nagrałem się zbytnio w 4-3-3. Jednak jestem zadowolony z gry właśnie w tym momencie, utrzymanie. I czekajcie, 6 plus 14 to idealnie 20, więc wystarczy, że w jutrzejszym odcinku wygram mecz. I tyle. Jesteśmy ponownie w lidze drugiej. Mam nadzieję, że to się właśnie wydarzy. Ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pozdrawiam, PLKdamian. Cześć!